Dobre, ofensywne wyjście. Diogo Jota, Bernardo Silva. Gol, ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo. Niesamowicie groźnie! I trafił, ależ grzmotnął z dystansu. Chyba sam nie spodziewał się tego, że piłka tak ładnie mu siądzie na nodze.
I do tego za 2 punkty, bo strzał był zza pola karnego. Warto mieć w drużynie kogoś, kto potrafi przymierzyć z takiej odległości.